Uczymy partnerkę, to to, żeby ręce, które trzyma w górze, były połączone z jej ciałem, tak, żeby partner mógł poprowadzić. Więc te ręce tutaj lekko napięte plecy, lekko napięte ręce, wtedy jest tutaj pełna kontrola, tak? Partner będzie przekazywał energię albo do przodu, albo do tyłu, albo w prawo, albo w lewo.
Czyli jak się zgubi, to będzie wiedziała, o co chodzi.
Dokładnie o to chodzi, tak? A jeżeli te ręce nie są połączone z ciałem, to ja przekazuję, ale, ale ciało dalej stoi w miejscu, tak? Więc to jest dość istotne. I kolejny element, będzie obrocik. Tym razem będzie w lewą stronę, ale zanim go zrobimy, musimy się rozejść. Więc będziemy się oddalać od siebie. Partner zostaje w miejscu, a partnerka robi krok podstawowy do tyłu. I raz, dwa, te. Łapiemy się za ręce.
Mhm.
I teraz takie nawinięcie na moją prawą rękę. Spróbujemy od razu w parze. Prawa noga do przodu, do obrotu. Raz, dwa, nawinięcie i rozwijamy. Raz, dwa, rozwinięcie. I znowu to samo. Raz, dwa, nawinięcie. Tu można na siebie popatrzeć, uśmiech i powrót. Raz, dwa i szybciej. Raz, dwa, tep, raz, dwa, tep, raz, dwa, tep, raz, dwa, tep i wracamy do siebie.
O!
Wow. I znowu możemy krok podstawowy zacząć tańczyć. Tak. I dodamy ten, ten drugi obrót, ten drugi rodzaj obrotu, czyli nawinięcie do tego, co już znamy wcześniej, poznaliśmy wcześniej, czyli będzie krok podstawowy, obrót pod ręką lewą partnera i nawinięcie. Zawsze pomiędzy tymi kroczkami można sobie wstawić parę podstawowych i żeby, żeby się uspokoić i, i, i zgrać z, zgrać z muzyką, dokładnie. Czyli tańczymy sobie krok podstawowy, krok, krok, dostaw, krok, krok. Z lekkim obrotem, wtedy to dużo naturalnie wygląda. Raz, dwa. Ramiona też sobie lekko pracują, strony ciała, żeby to nie było sztywno, z kolanka zrelaksowane. Obrót pod ręką. Raz, dwa. Tupnąć, raz, dwa. I dalej podstawowy. Raz, dwa, tep, raz, dwa, tep. Wypuszczamy partnerkę, raz i nawijamy. Raz, dwa, tep, raz, dwa. Jeszcze raz, raz, dwa. Rozwijamy i podejście do siebie i dalej sobie tańczymy w parze. Raz, dwa. Podstawowy, mniejsze kroczki. Obrót pod ręką i i podstawowy. Raz, dwa, tep. Wypuszczamy partnerkę, nawijamy, rozwijamy i dodajemy jakieś inne przejścia. I teraz trzymaj, trzymaj. Bardzo dobrze. Krok, krok, step. Prawa, lewa dla partnerki, lewa, prawa dla partnera. I możemy zwiększyć obrót. Ok. O, i ukłon.